O kurde. Nic nie. No na twarz i łokciem, no.
Ała!
No, biodro mocno obite. Kurde, widziałeś to? Nie. Poniedziałek, godzina 10:38, 30 maja. Dzisiaj jest poniedziałek, ale generalnie wczoraj nagrywałem vloga. W niedzielę. W ogóle w niedzielę jest tyle osób na skateparku. Dużo się działo w sumie. Dogrywam jakby wstęp do tego vloga. Wczoraj w sumie nie nagrywałem, od razu się znalazłem, że tak powiem, na skateparku, ale nie przez przypadek, bo naprawdę planowałem ten <clears throat> wypad na skatepark. Oczywiście zostawcie subskrypcję oraz łapeczkę w górę. Słuchajcie, no dużo się działo w sumie, no musicie to oglądać, wiadomo, wszystko sobie obejść. Musicie oglądać, naprawdę sporo w tym vlogu się działo, nie ukrywam. Sporo takich akcji dziwnych, kurde, w niektórych momentach nie miałem włączonego aparatu, no ale nie wszystko da się nagrać. Także polecam obejrzeć cały vlog. Pamiętajcie, że w opisie macie mój Instagram, możecie wpaść zaobserwować. I co, miłego oglądania. W sumie oglądajcie cały vlog, bo się opłaca, bo jestem już w sumie po zmontowaniu jego, także co, oglądajcie.
O, Przemo!
A właśnie, co to się dzieje, bo nikt nie jeździ, co? A. No, a jak ja tam wejdę? Czekaj. Tylko weź iPhone'a. Masz.
O, to ja farcem.
Potrzymaj iPhone'a.
A co tu będzie w ogóle się działo?
Dawaj! Backflip, salto.
A, ona zrobi? Zaraz zobaczymy.
To zakręć tu beką, ty.
Nie no, nie wiem.
Jedna osoba tu wcześniej tylko kręciła.
Kto?
Nie wiem, jakiś chłop. No, już było widać, jak zjeżdżała ładnie.
No, to takie nastawienia najpierw.
Tych nastawień też dużo było. A ona to skoczy.
Co?
Ona to zrobi.
A co to w ogóle jest?
Oliwka.
Telefon.
Ale jakiś pro rider to jest jakiś?
Nie.
Ale umiem beko.
Nie no, skuta bym ją ograł, nie?
A ty? Kiedy w końcu beko zrobisz?
Nie, ja nie zrobię.
No bez kitu. Twoja dziewczyna robi, a ty nie robisz?
Mogę zrobić
Dekadę.
buttercupa. O, dekadę mogę zrobić, nauczyłem się.
Tak?
Tak, kto cię nauczył?
Adam mnie nauczył.
O kurde.
Pa, pa, pa.
No, wow.
Ej, no i on to <laughs> teraz będzie robić Filip ja.
Bartoszu.
A pokaż to tylko.
Bartoszu.
Filip to jest w ogóle inna w ogóle, inne dymy w ogóle są. <laughs> Jaki rozpęd, jaki rozpęd.
To się nagrało? Widzisz? Ej.
A, ona, o kurde, byśmy nawet tego nie nagrali, jakby zrobiła, co nie? Ja nie mogę.
Przemo.
O.
Flatki, no tak, tylko że pod tym, bo ja chcę to zobaczyć, nie?
Każdy chce oglądać flat flip.
No to ja nagrywam z nim.
O, idzie jeszcze ten, Grzegorz. A ja z którego, jak, o kurde. Myślałem, że on... O, co to jedzie? O.
O! Ja ostatnio tego szarego.
<laughs> Co? Co mówisz? Dobrze, wszyscy wiemy, że to umiem, tylko się po prostu wstydzę przed kamerą.
To rób, ja ci nie powiem, że nagrywam.
Frontside fish.
Zrobi słabą, ewidentnie ma słabą psychę.
Właśnie ona ma dobrą.
Fast panta.
Ta psychę.
Ona robiła beko, jak nie miała swojego skuta.
Robi już godzinę to stary. Jakby miała psychę, to by...
W sensie tak słyszałem, nie? Ale...
No to ja też słyszałem dużo rzeczy.
Nie, no Braszczyk tak mówił.
Nie zrobi tego, za bardzo się Zrobi go stoi.
Dobra.
Możemy zakład na STS-ie postawić, że nie zrobi.
Co mówisz?
Możemy zakład na STS-ie dać, że nie zrobi.
<laughs> No obstawiać jaki kurs jest. O tu zrobił... A to Beko to jest... Mi się... Słyszałem, że Beko... No i też uważam, że tak jest. Beko jest trikiem na psychę. Bo nie na umiejętność.
No tak, to jest łatwy trik.
Tak? A robisz go?
Nie.
No, okej.
No bo ja nie mam psychy, ty.
O, zrobi teraz, to coś czuję, patrz, wytarła pocące się ręce, dłonie, no, no. Dobra. I teraz, patrz, skupienie się, skupienie się.
No dobrze, bo... Ty, uważaj na aparat, bo jak skut wyleci, to wiesz, stoimy na linii ognia.
O kurde. Wiesz, jaki content by był?
<laughs> No, jakby kawa w łeb dostał.
Bardziej wypierdolił.
O, jadą, jadą. Ej. O kurde, Kido spadł ze schodów.
Tak?
No leży tam. O. No.
Przy zjeździe już było widać, bo krzywo
No tak. No weź.
Kurde, widziałeś to? Jak nie? No nie, nie nagrałem, nie zdążyłem tego chyba nagrać. Ale by skasował tego Kidosa, by skasował. Ej, co, ej? Zrobiłaś to Beko, czy nie? Nie. A robisz?
Później będziemy robić.
Nie ma ery!
Na AWE robimy Za 3 tygodnie zrobimy.
Okej. A to dzisiaj nie. Dzisiaj...
No, a teraz masz to?
No zrobił, a. No. A to co robisz na rozgrzewkę?
I klesa po prostu sobie zrobię.
Okej. Wow, wow, wow. A zrobiłeś kiedyś?
Nie, ale to stary, jak chcesz to nagrywać, to jeszcze nie, bo to nie jest takie, że to zrobię, nie?
To co? Tak, a.
Ale jak chcesz, to mogę. Możemy najpierw nagrać coś, nie? Coś zrobię.
No dobra, no to walę na rozgrzewkę coś. Rób coś na rozgrzewkę i później sobie zrobisz to.
Teraz już robię, on już jest rozgrzany.
O kurde. Nic, nie. O kurde, ale nic ci na twarz stary nie jest?
Git jest.
O kurde, nie, nie nagrywałem tego.
3 kiklesy zrobił i spadł.
No na twarz i łokciem, no.
Git wszystko?
Znaczy z łokciem to nic, ale myślałem, że stary coś się... O kurde, myślałem, że coś się... Myślałem, że ci się w twarz coś stało.
Gdzie jest mój brat? Apteczka!
Poboli cię.
Poka.
Z daru.
No mówię, no.
Ała.
No, biodro mocno obite. Proszę, dostarczyciel, świeża dostawa trików jest potrzebna.
Ja to na one foocie robię.
Ja
3-6 transfer?
No kurde, patol.
Ten?
Morda, nie wiem, czy nagrywałeś, ale możesz nagrać.
Oskar tego nie zrobi.
Dobra. Jak dzień dzisiaj?
No ej, kretynie!
Stary, tutaj już wszystko było na tym skateparku. To jest od 4 lat nagrywam to samo. Gdzie to robi?
No ja to zrobiłem.
Kurde, nagrywałem siebie, stary.
Nie chcę Jacka.
Jack Daniels. Brra! <laughs> No weź. No stary, ci nie masz totalnie poczucia humoru. No, o, wyglądasz jak... No i gdzie? Tam, dobra.
Tutaj, tu.
No wiem, już. O kurde, to jest piękne! O kurde, ale to jest ładne, stary.
Trudne.
Tak, dobra, za niedługo wracam.
Yo! Yo! No, no! O. Myślałem, wiesz co ty... Ej, ty się tak zebrałeś do tego, ja myślałem, że ty flary będziesz robił, serio, takie miałeś zebranie. Dobra, lecimy też na relację, musimy iPhony to nagrać. Okej, fajne.
Nie no, tu do Patryka idź.
Relacja nagrana, co robimy?
Na Chęcińskiej, za pasami masz sklep.
Albo groszek.
No tu masz groszek, no mówię.
No, groszek, jagódka chyba. Żabka.
No.
Co?
Nie no, daj mi się napić, jako że występuję w odcinkach, to ja muszę mieć, wiesz, no nie jeżdżę za darmo.
No tak.
Musicie mi napoić, ale nie śmiej się, kurwa.
Ja ci dawałem, kiedy... Dałem ci, dzisiaj cię napoiłem, stary, trochę.
To idź i przyjdź i dzięki wielkie.
Na 2 triki cię napoiłem.
I łyka mi dasz, co nie?
Stary, napoiłem cię na 2 triki, czyli musisz jeszcze jeden zrobić.
Jakie dwa?
No bo zrobiłeś tutaj jeden, teoretycznie to taki siur-siur. 3-6, co nie? Pyk, pyk. I jeszcze musisz zrobić jeden. Tylko, stary, coś mega fajnego, stylowego.
A gdzie?
Coś, co robi wrażenie, jakbyś chciał zaimponować swojej kolejnej dziewczynie. Ona to teraz ogląda i mówisz, o, muszę zaimponować.
Nie, bo...
No.
Słuchaj, wiesz czemu przestałem jeździć na hulajnodze?
Czemu?
Wiesz.
Miałeś przepełnienie DM-ów? Na Instagramie?
Nie, właśnie na odwrót!
Tak?
Nie, no nie, hulajnoga jest dziecinna. Z dorosłym do...
Właśnie... Tak, już poważnie. Właśnie dlatego...
Imprezy, wiesz, weszły w grę imprezy.
No wiem, wiem. Dlatego ja nie...
Wyjazdy z ziomalami w góry na przykład.
Tripy, tripy.
Do Warszawy jedziemy za trzy... no. Nawet nie jedziemy za 2 dni do Krakowa jedziemy z kolegami na koncert.
A co będziecie robić? A co będziecie robić w Warszawie?
No będą, w Warszawie będziemy mieć urodziny Patryka, na 3 dni jedziemy. Będzie melanż jeden dzień, drugi dzień melanż, zoo, melanż, następny melanż.
O.
To tam same melanże będą ogólnie.
A idziecie do zoo? Będziecie oglądać zwierzęta, czaję to.
No. Próbuję coś zrobić. Ale nie zrobię tego.
To gdzie chcesz robić to?
No nie wiem, co mam robić.
Dobra, czekaj, rura coś może?
Nie lubię rurek.
Nie lubisz? Czy nie robisz?
Nie lubię. Może Co ja mógł zrobić? Może spróbuję całą tą rurę.
Mhm. A, ale co, robisz całą rurę, czy jak?
Strasznie dziwne. Mi się nie ślizga zbytnio.
Co tam się dzieje?
Yeah!
Ronaldo! Ronaldinho! Puszczamy.
Się... Robiłem to, ale dzisiaj jestem nad... Wyraz zmęczony.
No to...
Pewnymi rzeczami.
Okej. Yo!
To jest straszne, ja tego tak się panicznie boję.
Grzesiu!
O, daj mi łyczkę.
Ej, nie mów!
Wypierniczaj! Kurwa, balona!
<laughs> Co ja?
Dobra, rosół z kur...
Grzesiu! Mamy godzinę już 19:38.
Co ty zrobiłeś?
Jest czas taki, żeby po prostu już zakończyć dzisiejszego vloga.
Sikał.
Także siema, widzowie.
Bo jeszcze muszę iść ja do bicia.
Okej, słuchajcie, jeśli odcinek się spodobał, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Zachęcam do wpadnięcia w opis, tam jest mój Instagram, zaobserwujcie. Ja do każdego w sumie obserwatora wpadam na profil i zostawiam wam spam serduszek, więc się opłaca. Siemka, widzimy się w kolejnych odcinkach.